Siemano mordzia, z tej strony Bambino i zapraszam cię na w końcu długo wyczekiwany odcineczek, na którym będziemy robili sobie kory, a dokładnie będziemy przerabiali sobie 500 korów na oczywiście alchemię smoczy kamieni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie to dobrze, że na tym sporo zarobimy, no bo ile nam to zajęło? Zajęło to 10 dni. 10 dni klepania korów. No i zobaczymy, jak to wyszło, także zapraszam. No a więc przed nami do otworzenia 500 kory drakonisów. A zaczynamy od pierwszego konta, gdyż dropiłem to z Wiktorem na dwa konta, dropiliśmy to w Wieży Demonów. Każdego dnia staraliśmy się zrobić wszystkie, wiadomo, tam 1-2 dni się nie udało na jednym czy na drugim koncie, ale staraliśmy się robić to mniej więcej regularnie i sumiennie. Zaczynamy od otworzenia kor drakonisów, no i sami zobaczcie, jak to wchodziło. Liczyliśmy na, no może nie tyle na gruby zarobek, ale liczyliśmy na jakikolwiek zarobek z tego, no bo jednak troszkę tej pracy włożyliśmy w to dropienie korów. To wydaje mi się, że na dwa konta około 2 godzin schodziło każdego dnia z maksymalną ilością procent na drop, gdyż posiadaliśmy rękawiczkę z item shopu, rękawiczkę w grze wydropioną w lesie, oczywiście wydropioną przez Aratarę, którego bardzo serdecznie pozdrawiam i mu dziękuję za to, że zawsze ma ochotę pójść ze mną do lasu i wydropić mi rękawiczkę. Także jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam cię, mordo. No i oczywiście rękawiczkę ze skrzyni ucznia, którą dostaliśmy dostaliśmy ze skrzyni ucznia. Także sami widzicie, jak to wchodzi. Wchodzi to tragicznie. Wchodzi to tragicznie. Pierwsze konto, na którym było 280 bodajże tych korów. Wchodzi to dość tragicznie. A alchemik to nie jest, kurde, dobry znajomy. Alchemik to jest zły człowiek. <laughs> Alchemik to niestety jest zły człowiek. <clears throat> Ale no, prosiliście mnie o taki odcinek, także taki odcinek macie. Dużo pracy włożonej. Gorzej, że no z tego nie mam tyle, nie mamy tyle, ile chcieliśmy mieć. No z rubinami to w ogóle tragedia. No to rubiny to pali najgorzej. Rubiny to pali najgorzej. Wybrał sobie te kamienie na cel, żeby po prostu spalić wszystkie jak leci. No ale cóż, co ja poradzę. No pan alchemik jest jaki jest. Także na wszystkie core drakonisy na tym koncie już przeklikane. Zostało nam tylko przerobić wszystko na klasy wyżej, także no już praktycznie kończymy tutaj zwyczajne.
Kończymy zwyczajnie, zostały granaty oraz onyksy. Także no chwila, moment i przechodzimy już do klepania rzadkich. Sami zobaczycie, jaki będzie tego wynik, jaki będzie, no nie będzie zbyt pozytywny. Tu już wam zaspoileruję lekko, nie będzie zbyt pozytywny, niestety. <clears throat> No tak my się zastanawialiśmy, kurde, klepiemy na legendy, klepiemy na mityki, tak mieliśmy takie rozkminki, to co robić? Mówię, zostawiamy na antyki, klepiemy na legendy, klepiemy na mityki. Mówimy takie, no kurde, no nie wiemy, no nie wiemy. Ale no, dzisiejsze otwieranie rozwiało nasze wszelkie wątpliwości. Bo kurde, tych antyków było nawet mało. <laughs> Nawet tych antyków było kurde mało niestety. Chyba całokształt to był taki, że wydropiliśmy. A zresztą sami zobaczcie. Nie będę wam jeszcze teraz spoilerował. Na tym pierwszym koncie chyba weszły, z tego co pamiętam, dwa rubiny i dwa, trzy kamyki mniej znaczące, ale mówię, na tym koncie, czy jeden rubin, zaraz zobaczymy na wideo. Ale mówię, na tym koncie było też dużo, dużo więcej tych kamyczków. Także no, tak to wygląda, jeden rubin, dwa onyksy tutaj, no także to średnio. Przechodzimy do drugiego konta tutaj. Otwierałem ja, na poprzednim otwierał Wiktor, także no i tak, na pewno tam, gdzie otwierał Wiktor, no to szczęścia <laughs> było więcej, ale to jest wiadome. Wiadomo, że ja w tej grze nie mam szczęścia. To się potwierdza przez całe życie. To się potwierdzi również na kolejnym odcinku, który będzie całkiem niedługo. No ale cóż, no nie ma co przedłużać. Klepiemy kory, klepiemy kory na wyższe poziomy, ulepszamy nasze smocze kamienie. Oprócz tego, że ciągle ogólnie klepaliśmy misje z odłamkami moc smoczego oka, no to również klepaliśmy dzienne misje. Każdego dnia staraliśmy się robić dzienną misję, czyli zawsze ten jeden kor wpadał więcej, więc no to w miarę szybko się uwijaliśmy z robieniem korów, no ale myśleliśmy, że no zarobimy na tym spore money, ale tak naprawdę 2 tygodnie, no 10 dni, przepraszam, 10 dni pracy. No to powiem szczerze, że na bossach idzie się dużo, dużo lepiej dorobić, pewnie nawet dużo lepiej idzie dorobić się ekspiąc ludzi w V3, <laughs> niestety. Ale mówię, to zależy od szczęścia, jako że ja jestem najbardziej pechowym graczem Metin2, no to ja tego szczęścia miałem bardzo mało. Zresztą ja zawsze mam bardzo mało tego szczęścia, powtarzam się już, no i się będę powtarzać, ale w sumie nie muszę, bo wy to wszystko widzicie na filmach, na streamach, no i na moich produkcjach, <laughs> także możecie się tylko ze mnie pośmiać, tak samo jak się śmialiście z mojej szarfy, tak samo jak się śmialiście z innych rzeczy, z szkatułek Brana CTU, tak teraz możecie się pośmiać z alchemii. Ale no jak ja to mam w zwyczaju, no, nie składam broni, będę cisnął dalej również alchemię, no i będziemy dalej sobie zarabiać, starać się jak możemy, żeby Ulepszać swoje kół, żeby gildia Ginopolis cały czas rosła w siłę. Będziemy cisnąć z tematem mimo przeciwności losu jak najbardziej. Także no, dochodzimy już do końca klepania alchemii. Widzieliście, jak było na tamtym koncie. No to na tym koncie było już <laughs> dużo, dużo gorzej. Chyba jeden rubin na pewno wszedł. Dwa diamenty weszły, trzy, przepraszam, trzy, nie, dwa, trzy, dwa albo trzy, dwa, nie, tak, dwa diamenty weszły na poziom antyczny. Ogólnie nie klepaliśmy na legendy, ale tak pomyślałem, kurde, no, diament? A diament to może spróbujemy, diament może spróbujemy wyklepać na legendę. No i zaraz przejdziemy do klipu, jak to kurde poszło, tak zaraz zobaczcie tutaj overrize tego, co poleciało. Tutaj chociaż dobrze ten rubin szedł. Także no 15 wonów to jest nasz zarobek z 2 tygodni pracy nad korami. Niezbyt sowity, prawda? <laughs> A tu jeszcze mamy próbę wbicia tego diamentu na legendarny. Próba, która była nieudana, także tak. No i co? <laughs> Sami widzicie, jak to wyszło, także no nie wyszło tak, jak to miało wyjść. Troszkę pracy, dużo więcej pracy włożyliśmy, dużo mniej zarobku z tego. No ale cóż, <laughs> bywa i tak. Także nie ma co załamywać, lecimy dalej, lecimy dalej, grubo, nie chudo, dalej będziemy cisnąć i nie będziemy przestawać, dalej będziemy zarabiać, tylko raczej teraz w inny sposób, z alchemią troszkę przystopujemy. No i to na tyle, także dziękuję wam za obejrzenie odcineczka, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz skomentowania tego odcinka i to tyle, także trzymaj się mordzia, siemaneczko!